Prestigio MultiPhone P A P pięćdziesiąt cztery trzydzieści jest ciekawą propozycją na rynku telefonów w podobnym progu cenowym. Za około osiemset pięćdziesiąt złotych dostajemy bowiem urządzenie całkiem oryginalne, ładne, atrakcyjnie zapakowane i dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. Biała wydaje się nieco zbyt ostentacyjna dla osób z tradycyjnymi upodobaniami, natomiast czarna będzie już odpowiednia dla każdego konserwatysty. Zacznę od najmocniejszego punktu smartfona, czyli od baterii. Ogniwo o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin może nie bije rekordów, ale w połączeniu z jednordzeniowym procesorem Intela i cztero-trzycalowym ekranem radzi sobie bardzo dobrze. Lepiej niż niejeden produkt bardziej znanych firm w zbliżonej cenie. Urządzenie będzie w stanie odtwarzać filmy przez ponad sześć godzin, podobnie zresztą z internetem przez trzy G. Jak na tego rodzaju sprzęt są to co najmniej dobre wyniki. Na cztero-trzycalowym wyświetlaczu I P S o rozdzielczości Q H D uda się zmieścić sporo informacji, czy to podczas przeglądania sieci, czy też czytania tekstu. Ekran jest dobry, ładnie odwzorowuje kolory i oferuje świetne kąty widzenia. Przyjemnie się też na nim gra, choć to akurat jest zasługą nadspodziewanie wydajnego i jednordzeniowego Atoma Z dwadzieścia cztery dwadzieścia z grafiką S G X pięćset czterdzieści. Jest dobrze, produkcje pokroju C S R Racing czy nowego Asfalta uruchamiają się bez najmniejszego zająknięcia. Nie udało mi się natomiast zainstalować Real Racing trzy, choć to prawdopodobnie jest incydentem pojedynczym. Z pozostałymi aplikacjami testowymi nie miałem żadnego problemu. Jak na razie wszystko jest pięknie, coś jednak musi być nie tak. Problemem w P A P pięćdziesiąt cztery trzydzieści jest stara wersja Androida, czyli cztery zero cztery, która nie powinna się znaleźć w tak nowym i udanym pod wieloma względami urządzeniu. Liczę na to, że producent szybko zdecyduje się wprowadzić aktualizację, w dodatku równie dobrze zoptymalizowaną, co obecne wydanie systemu. Druga sprawa to drobne problemy z panelem dotykowym, który czasem może dostawać czkawki i reagować na polecenia z zauważalnym opóźnieniem. Widać to między innymi przy przeglądaniu sieci, gdzie powiększanie czy przewijanie zawartości strony bywa nie do końca idealne. Na pochwałę zasługuje natomiast aparat oferujący dwustopniowy spust migawki, ośmiomegapikselową matrycę i dotykowy autofokus. Poza niezłą jakością zdjęć dostajemy tu też tryb filmowy, zdolny do rejestrowania wideo w jakości Full H D. Od strony wyglądu, użytych podzespołów i ogólnej wydajności trudno mieć do Prestigio zastrzeżenia. Dostajemy bowiem to, za co zapłaciliśmy, w dodatku z dobrą optymalizacją i kilkoma dodatkami w pudełku. Miłym akcentem jest też wysokiej klasy aparat fotograficzny i dostępność dwóch wersji kolorystycznych. Pozostaje mieć nadzieję na to, że w niedalekiej przyszłości producent zdecyduje się na aktualizację oprogramowania układowego i eliminację pomniejszych niedociągnięć.